Witam wszystkich w rozmowach zza bariery, jako typiczny internetowy znawca wypowiadam się na tematy, na które nie mam bladego pojęcia. Dzisiaj porozmawiamy sobie o remake'ach gier, czy mają sens. Oczywiście będzie to kontynuacja tego filmu, w którym pokazywałem dziesięć gier, które moim zdaniem mają szansę na odświeżenie, czy zasługiwałyby na odświeżenie. I dzisiaj właśnie będzie druga część o tym film, tego filmu, część vlogowa i tak, będzie miała ona trzy części. Na początku skomentuję szybko, czy te gry, które pokazałem w tym filmie, mają y, sens, od, znaczy mają szansę na odświeżenie, czy nie. To będzie krótka część. Druga część to będzie moje zdanie, czy odświeżenie, y, czy odświeżanie gier ma sens, czy nie ma sensu, za i przeciw, i trochę o Gothicu y, Remaster powiem. A ostatnia część to będzie czytanie waszych komentarzy. Pamiętajcie, że jeśli was coś nie interesuje, to możecie pominąć tą część, używając strzałki na górze. Jak ktoś nie ma adnotacji, macie w opisie link, y, spis treści. Żeby nie przedłużać, pierwsza część. Na szybko te gry, o których mówiłem w tamtym filmie. Czy mają szansę na remaster? Max Payne ma niewielką, ale ma, ponieważ raczej nie wyjdzie kolejna część Maxa Payne'a. Carmageddon nie, jak już to wyjdzie kolejna część. Neverwinter Nights nie, teraz raczej twórcy Neverwinter Nights idą w Neverwinter, Neverwinter Nights Online i tak dalej. Wiedźmin nie. Morrowind też nie, po prostu będzie z tym za dużo roboty. Z tym jest za dużo roboty, moim zdaniem już woleliby twórcy poświęcić czas na stworzenie T S A sześć niż na remaster Morrowinda. Half-Life, no ma i wyszedł remastered w postaci Black Mesa, co prawda niekompletny, no ale wyszedł. G T A Vice City, nie, ta gra mm, jest za mała jak na dzisiejsze czasy. Po prostu wielkością takie, taka piątka za mocno już przerasta Vice City. Tony Hawk. Ogólnie nie wiem, czy ma wyjść, znaczy słyszałem głosy o Tony Hawku yy, H D chyba, ale to o pierwszej części. Mafia może mieć, ale wątpię, bo nie, dobra, powiem tak, nie. No i Gothic. Gothic moim zdaniem ma szansę, ale o tym powiem później. I teraz przejdźmy do tego, czy w ogóle <clears throat> czy odświeżanie gier ma sens, czy nie. Dlaczego odświeżanie gier nie ma sensów? Ponieważ moim zdaniem byłby brak zainteresowania takimi grami. Po prostu ludzie uważają, że, że to są stare gry, stare gry się nie gra, nawet jeśli wyszły od początku.
Yy, tak samo twórcy moim zdaniem, znaczy w ogóle gracze woleliby zagrać w nową część niż odświeżoną starą część. Yy, ogólnie też stare gry mogą dla nowych graczy wydawać się za trudne, szczególnie gry R P, gdzie wiecie, nie było mapy, nie, nie, nie wiadomo... No, weźcie na przykład sobie takiego Morrowinda, a Skyrima. No w Morrowindzie miałeś tylko tekst, gdzie masz iść. Nie miałeś pokazane gdzie, nie miałeś pokazane na mapie, gdzie to jest, na przykład to miasto. Musiałeś to albo jakichś poradników szukać, albo samemu się domyślić. Czy jak nowi gracze zobaczyliby taką grę właśnie bez mapy, bez wskazówek, to może by dla nich po prostu była za trudna. To po prostu dzisiejsze standardy gier się trochę zmieniły.
Założę się, że nie zapłaciłeś mi jeszcze podatku od bezpieczeństwa.
Nawet w Gothicu, wiecie, była mapa, no ale też tam trzeba było wszystko samemu znaleźć.
Należało mu się!
To jest ogólnie rozmowa na inny temat, ale być może właśnie nawet coś takiego by odstraszało nowych graczy.
Należało mu się! Dobrze, dołóż mu! Jeszcze się rusza!
Wiecie, jak w Skyrimie są wszystkie znaczniki, gdzie iść dokładnie, a jak się w ogóle zgubiłeś, to mogłeś sobie użyć zaklęcia, które cię dokładnie prowadziło do celu, no nie?
Należało mu się! Dobrze, dołóż mu!
Dalej, stare gry są dość krótkie i nie mają, wiecie, cutscen, wybuchów.
Jeszcze się rusza!
Takie odświeżenie na przykład takiego Half-Life'a, ok, ale wiecie, jeśli porównywać go do innych strzelanin, no to wiecie, no takie cutsceny z jakiegoś koda, gdzie są wybuchy, akcje i tak dalej, no to raczej takiego Half-Life'a bije na głowę. W sensie, no tak jak mówiłem, no większość nowych graczy i tak wolałaby zagrać w nowe gry niż, niż reworki starych gier. No i wiecie, oprócz nowych graczy są jeszcze starzy gracze, którzy czasami są jak wiecie, jak beton, no i nawet gdyby wyszła nowa gra, to i tak woleliby zagrać w starą grę. Na przykład jeśli by wszedłby Gothic Remaster, to może ludzie by się cieszyli, może byłoby ok, ale na pewno byłaby grupa osób, która by powiedziała: kurde, to nie jest to samo, wolałbym zagrać w starszą wersję. Ym, tak samo, no na pewno będzie część starszych graczy, która powie: grałem w starą grę, no to po cholerę mam kupować nową, jak to jest to samo. I tutaj właśnie dojdźmy do, najważ- do najważniejszego punktu. Hmm. Najważniejszy punkt jest taki, że na czym zależy twórcom gier? Hmm, czekajcie, zależy im na y, zadowoleniu graczy, y, spełnieniu wymagań graczy, y, doszlifowaniu wszystkich elementów. Pff, <laughs> jak ja pierdołę gadam, co? Zadowolenie graczy, liczą się pieniądze. Pieniążki, proszę państwa. I niestety No raczej odświeżanie gier daje mniejsze pieniążki niż zrobienie nowych gier. Najprostszym przykładem jest Morrowind. Morrowind T S trójka, gdyby wyszła wersja remaster zupełnie zmniejszona, ten świat był taki duży, że gdyby trz-, zrobić wszystko od początku, wiecie, zdubbingować dialogi, zrobić od początku nowy świat, zmienić mechanikę i tak dalej, i tak dalej, to by zajęło kupę czasu i pieniędzy, które moim zdaniem twórcy woleliby poświęcić po prostu na stworzenie T S A sześć, który po prostu by się lepiej sprzedał. Koniec. Lepiej by się sprzedał T S sześć niż remaster trójki, a robota byłaby taka sama, co chodzi o czas i pieniądze. Ym, też mi, też właśnie mi się zdaje, no, że ludzie na przykład narzekają na tego Elexa, ale mi się zdaje, że nawet gdyby wyszedł Gothic H D Remastered, to i tak i tak Elex, czyli w ogóle nowsze gry, mają lepsze sprzedaże niż starsze gry. Moim zdaniem, gdyby wyszedł Elex, a później wyszedłby Gothic Remastered H D, to i tak Elex miałby lepszą sprzedaż niż Gothic Remastered. Po prostu. No i wiecie, no dzisiaj raczej robi się bardziej remake'i gier, tak jak Doom, zrobienie wszystkiego od początku, niż remastery. A remake'i takich gier, jak, które opowiadają, opowiadają konkretną historię, jak na przykład Mafia, czy właśnie R P G jak Gothic, czy Morrowind, to trochę bez sensu, bo w tych grach nie chodzi właśnie o pisanie nowej historii, tylko o opowiedzenie starej historii. Remastery mają wtedy sens, kiedy właśnie są takie strzelaniny, które no jednak polega to na strzelaniu, a nie na historii. Więc cóż, może przejdźmy do tego, dlaczego w takim razie yy, byłby sens odświeżenia gier. Po pierwsze, odświeżenie gier, mimo tego, co powiedziałem wcześniej, może też być łatwe. Na przykład taki Serious Sam H D, yy, albo Heroesy H D, albo yy, San Andreas Remastered. Heroesy, tam tylko trochę zmienili grafikę. Tak samo w Serious Samie. Nie musieli tam nic więcej robić. Ym, wiecie, bo chodzi o to, że ogólnie w tych grach chodzi tylko o zmianę grafiki, to jest bardzo proste. I niektórym tylko graczom o to chodzi, o lepszą grafikę. Ale też z drugiej strony yy, zrobienie tego, na przykład Gothic. Zrobienie takiego remastera Gothica jest o wiele prostsze niż zrobienie nowej części. Dlaczego? Po pierwsze, świat jest o wiele mniejszy niż w nowych grach. Po drugie, są gotowe rzeczy. Jest gotowy dubbing, jest gotowa historia, która jest do napisania trudna. I jest gotowa cała loka- lokacja. Nie trzeba myśleć, hmm, kurde, jakby tutaj zaprojektować ten nowy, ten stary obóz. Nie, tutaj masz gotowy stary obóz, tylko masz go yy, zrobić tak, żeby ładnie wyglądał. I to nie, to jest proste, no Boże, nawet pamiętam, był taki film, że w Minecrafcie zrobili <laughs> cały stary obóz, więc wiecie. Nie trzeba nic nowego wymyślać. Masz stary, masz starą rzecz, tylko musisz ubrać ją, yy, no, w nowe kolorki.
Dalszy na pewno, dlaczego można robić gier? No jednak byłoby jakieś zainteresowanie. Może nie tak jak nowymi grami, ale na pewno by było zainteresowanie, co na przykład pokazuje, zainteresowanie jednak jest cały czas no remasterem Gothica. Tak samo ym, remastery starych gier, znaczy no remastery starych gier też zachę- mogłyby zachęcić graczy do yy, zapoznania się w ogóle z tytułem, bo jednak jakby nie patrzeć, oprócz mechaniki też odstrasza grafika. Moim zdaniem, gdyby na przykład taki Gothic remaster wyszedł, to gracze, a jest ich naprawdę bardzo sporo, których ostrasza, po prostu nie, nie, nie grają w nowe gry, znaczy stare gry, bo ich ostrasza grafika. Gdyby zagrali w taki, takiego Gothica remaster i by zobaczyli, ej, ta gra jest całkiem fajna, kurde, to może się przeboleję i zagram w Gothica dwójkę. No, plus, no właśnie, no sama wiecie, grafika, mechanika, no może gra by się sprzedała właśnie, gdyby miała lepszą grafikę, mechanikę. Można nawet jeśli w mniejszym, w mniejszym stopniu. Tyle, że ogólnie wiecie, no więcej jest tych minusów niż plusów, no to jest normalne, dlatego te remastery wychodzą albo słabe, albo wcale, albo wolno. Bo niestety wszystko zależy od pieniążków. Niestety jak się niektórym ludziom wydaje, ci, ci twórcy gier nie, nie wiem, nie jedzą na śniadanie komentarzy, jakichś recenzji gier. Tylko niestety nad nimi ktoś stoi i on to jest, to jest po prostu robota. Mają terminy, mają się wyrobić, tyle. I tego na górze nie obchodzi, czy, czy Gothic H D się spodoba, czy nie. Jego chodzi, żeby gra wyszła w określonym, określonym czasie, najlepiej takim czasie, gdzie, gdzie będzie na przykład przed świętami duża sprzedaż i że się sprzeda, bo nie obchodzi, czy o, ja jeszcze chcę dopieścić ten model. Nie, ma wyjść tyle. To trochę tak jak, nie wiem, niektórzy ludzie też uważają, że youtuberzy się chyba żywią lajkami i nie wiem czym jeszcze. Ale mniejsza, dobra, zgłaszam z tematu. Jeśli pominąłem jakiś punkt, bo na spontana to nagrywam, możecie napisać, co wy mm, sądzicie, znaczy co mi pisaliście, ale co jeszcze moglibyście dopowiedzieć, plusy, minusy reworków gier czy remasterów. Ogólnie teraz może przejdźmy, jaka gra moim zdaniem była, miałaby największe szans, szanse na e, remastered? No właśnie, miałby Gothic. Dlaczego? Ponieważ jest zainteresowanie Gothiciem. E, ponieważ od strony naprawdę ten Gothic, e, co chodzi o nowe gry, wymaga tak naprawdę odświeżenia strony graficznej, mechanicznej. Historia jest i klimat jest ok. Um, Elex. No Elex póki co zbiera no póki co zbiera różne oceny. I być może jeśli Elex się słabo sprzeda i Piranha Bytes stanie przed takim dylematem, czy robimy nową grę, która też się słabo sprzeda, czy robimy pewniaka Gothica, no to może zajmie się odświeżeniem, odświeżeniem Gothica.
No ale może w, o tym powiem więcej w innym jakimś temacie na temat remasteru Gothica, tak szczegółowo. Ale moim zdaniem właśnie ta gra miałaby największy sens tych wszystkich gier wyjścia remastera. A teraz może przejdźmy do waszych komentarzy. Gdy słyszę słowo remaster, pierwsze co przychodzi mi na myśl to słowo gniot. Obejrzałem, obejrzałem masę filmów, które obrzuciły błotem większość, większej masi, masy remastery, więc mam pewne pytanie. Jakie remastery były po prostu dobre? Bo żaden, o, o żadnym nie słyszałem, pytam serio, żeby nie było wątpliwości. No remastery wychodzą różnie, no sam San Andreas jest przykładem. San Andreas zwiększyli tylko, dali światełka, zwiększyli jakość tekstur, ale stary gracz, który grał w San Andreas, na pewno by nie kupił remastera tylko dlatego, że z, z, polepszyli tekstury. Tak samo sprawa z tym Skyrimem remastered. Też stary gracz nie kupi yy, Skyrima remastered. No chyba że to jest jego pierwsza gra, no to też wolałbym kupić sobie remaster z lepszą grafiką niż normalnego. No ile by mody było można instalować. To właśnie zależy, no, bo są różne gry. Są remake'i, remastery i yy, wersje H D.
Ciągle szukam.
To zależy też, kto szuka, no ale no, trudno się doszukać dobrego też remastera, tym w sumie też musi się zgodzić. Odświeżanie, odświeżanie gier nie ma sensu, lepiej jest zostawić je tak jak Postal został zremasterowany i ciekawie nie wygląda, a do Gothica krążą w sieci mody na odświeżenie grafiki. To samo, no właśnie niektóre remastery się nie przejmują, a nie przyjmują, a też są odświeżające mody Gothica, co chodzi o graficznie go odświeżającego, ale one zazwyczaj zmieniają grafikę otoczenia, niestety nie postaci, bo z postaciami ten, kto zna się na modowaniu, wie, że tam są modele, szkielety, animacje, to jest trudne, tutaj zawsze pozostaną te modele będą i animacje wyglądały słabo, no plus mechanika, niestety mody nie odświeżają mechaniki.
Mógłbyś parę sztuczek pokazać. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i w każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
Klasyki wiecznie żywe na moim komputerze w większości, w mojej też, bo mi nic innego nie chodzi. W starszych, w starych grach najczęściej nie odstrasza grafika, a mechanika gry, która strasznie starzeje się z czasem. Też się zgadzam, ale nie zupełnie, bo znam osoby osobiście, które nie grały w gry po prostu, bo wyglądają jak kloce. Więc w starych grach grafika odstrasza. Założę się, że gdyby ktoś wziął jakiegoś starego klasyka, w którego nie grał, to i tak by go odstraszała grafika, nawet na dzisiejsze, na dzisiejsze czasy. Jakby dostały, od, jakby, jakby dostały odświeżenie, to byłoby, to nie byłyby tak fajne. To też jest właśnie punkt widzenia, jak to, jak to co widzi.
Też uważam, że niektóre gry nie byłyby fajne, aczkolwiek nie pogardziłbym, wiecie, wejściem na szczyt yy, wieży w starym obozie i rozejrzeniu się wokoło z grafiką taką jak w Wiedźminie Trójce. Najlepszy jest Gothic dwa, ale nie jestem pewien, że kiedyś, ale jestem pewien, że kiedyś wyjdzie, dojdzie Gothic pięć i rozwali system. Piranha Bytes na to forsę, <laughs> na to forsę przez zbiera na to forsę poprzez robienie R X-ów i Ryzenów. No to chyba nie wiem, ile tej kasy potrzebują, żeby nowego Gothica stworzyć. Czy czwórkę, czy piątkę, to jest sprawa względna, to jest temat na inną rozmowę. Jak się powinno nazywać? Najlepszy Gothic dwa. Jakby wyszedł y, remaster Gothica i się sprzedał, to na pewno by twórcy zrobili im remaster dwójki. Szczerze mówiąc, ja, ja nie chciałbym nawet... Ym, ja bym nawet nie chciał remake'u Gothica. Gothic ma ten klimat, tę mechanikę i tą toporność. <laughs> Nie chciałbym remastera na silniku Ryzenów i L X-ów. Bla, bla. Będę trochę skrócę te komentarze. Chcecie, przeczytajcie całe. No, to też jest sprawa właśnie gustu. Niektórym właśnie podoba się mechanika i toporność. I to też jest właśnie problem niektórych gier, że nawet jeśli teoretycznie są lepsze, to i tak ludzie by woleli grać w starsze tytuły. W starsze wersje. O kurde, jaki długi. Morrowind Remastered. Mam nadzieję, że kiedyś doczekam odświeżonej wersji jednego, jednego z moich ulubionych tytułów. Jakby miało, jakby to miało wyglądać? Na dzisiejszy, na dzisiejszy moment silnik z Fallouta cztery czy Skyrima z upgrade'em graficznym w stylu Wiedźmina trzy. Animacje są tam niegłupie, znośne. Trzeba byłoby poprawić animację walk, coś na poziomie, co oferuje nasza rodzima produkcja. Dobra, nie będę wszystkiego czytał. Chcecie, przeczytajcie. Ogólnie chodzi o to, no właśnie o czym mówiłem, tak? Jest napisane, żywszy świat gry, N P C robią coś, a nie tylko pełzają z miejsca na miejsce, rzucają tępe komentarze. No właśnie o to chodzi, o to też właśnie mówiłem. Tylko że właśnie też, no tutaj trzeba było zmienić wszystko. I tak jak wcześniej mówiłem, raczej tego się nie doczekamy, mimo że ja bym takie coś chętnie zobaczył. To się nie doczekamy tego, bo jest tyle roboty, że tak samo, co mówiłem, twórcy, wcześniej twórcy poświęcają ten czas, woleliby zrobić szóstkę T S-a i po prostu mieliby z tego więcej pieniędzy. Na pewno by się sprzedał kilkukrotnie lepiej T S sześć niż remaster starego Morrowinda. Szczerze, Piranha Bytes robi jeden wielki błąd. No to w sumie <laughs> nie, komentarz trochę nie na ten temat, to może to przy innym filmie, może przeczytam ten komentarz. W Max Payne jeden niedawno przeszedłem i tragedii nie ma. Carmageddon to na Androida i za trzy i pół złotych jest genialne, nawet nie widziałem, że jest. Wiedźmin to chętnie bym zagrał, ale niektóre rzeczy mogłyby niektórych denerwować. W Half-Life'a zagram, a w, a w wersji Source. Z remasterem G T A jest problem, że często nie mają całej ścieżki dźwiękowej. Mafia dziś jest dzisiaj chyba jedyną grą, która nie ostrasza mnie graficznie, która ostrasza mnie grafika.
Kurde, moje czytanie. Grą, która mnie odstrasza mnie grafika. A, to tak po prostu piszę. I te parę rzeczy w gameplayu. Gothic jest praktycznie, Gothic jest praktycznie mechanicznie. Fajnie się ci zrymowało. Też słyszałem właśnie o tym G T A San Andreas, że tam poucinało, poucinało radia. No tutaj też, no grafika, mechanika. Jakby się to zmieniło, to właśnie widzę też, że niektórzy by zagrali w niektóre gry. Fajnie jakby Gothic wyglądał tak. A, a propos tego komentarza wcześniejszego, co był, że Gothic dobrze wygląda tak, jak wygląda. No tutaj się muszę trochę tak zgodzić i nie zgodzić, bo jednak miał wyjść fajny mod, może tutaj go pokażę, który miał tak wyglądać, ten prace nad projektem zostały y, zatrzymane, ale zobaczcie, gdyby tak Gothic wyglądał i jeszcze wszystko inne ulepszono, to moim zdaniem ta gra by, w tą grę by się fajnie grało. Grałem Wiedźmina y, rok temu i dobrze się grało. Gdyby zrobili odświeżoną wersję, to mój komputer by tego nie pociągnął, mój też by tego nie pociągnął. E tam Gothic jest y, dalej miodny, nawet grafika jak na tę piętnastoletnią grę nie prezentuje się tak źle. Oprawa na, ma swój własny spójny styl, szaro-burą kolorystykę, dzięki czemu na niedostatek nie zwraca się takiej uwagi. Osobiście uważam, że taki Morrowind odstraszałby zdecydowanie bardziej, głównie ze względu na sterylny świat. Też dlatego się uwa- uważam, że dlatego Gothic się lepiej trzyma, bo nie ma takiego sterylnego świata. Ale ja szczerze nie pogardziłbym. Ale to też są opinie różne. Nie pogardziłbym ulepszoną grafiką yy, yy, Gothica. Dalej. Max Payne. Twórcy mogliby zrobić remaster, zwłaszcza że chyba mówili, że nie zamierzają robić kolejnej części. Carmageddon jest Reincarnation, ale nie grałem, widziałem podobno średni. Neverwinter Nights trzy razy tak. Wiedźmin tak, co prawda miło wspominam fabułę itd., ale do poprawienia oprócz grafiki, zdecydowanie walki i jeszcze w małym stopniu jest jakoś zmienić to, co, że według mnie za zbyt wieloma kobietami dało się uprawiać seks. To jest minus. Half-Life jest Black Mesa, Gothic wiadomo, że tak. Max Payne, pożyczyjemy, zobaczymy. Yy, Carmageddon, to sam napisałeś, Gothic trzy razy tak, wątpię, że wyjdzie. Po prostu o tej marce się w ogóle już nie mówi. Ledwie co ciągnie, nie wiem jak, jak się utrzymuje online, jest chyba darmowy na Steamie. Wątpię, że dobrze sobie radzi. Wiedźmin jest fajny, ale mówiłem, wątpię, że wyjdzie. No Half-Life jest i Gothic wiadomo, że tak. W zasadzie poza tytułami wymienionymi w filmie to jedyną jedną grą, której remaster jest Planescape Torment. Gra nadal ma świetną fabułę i muzykę, ale kwestie techniczne i graficzne naprawdę przydałoby się poprawić.
Też się zgadzam, ale właśnie problem w tym, że właśnie jest mało zainteresowanie tak, tymi starymi grami, bo nawet ja to o tej grze słyszałem, nigdy w tą grę nie grałem, ale ostatnio patrzyłem na YouTubie, to wiecie, no nie wiem, czy by się przyjęło, bo jednak też właśnie takimi starymi grami, mocno starymi grami jest małe zainteresowanie, po prostu filmy, jakiś gameplay czy coś, już praktycznie dzisiaj nie, nie nabijają wyświetleń, wyświetleń, ciekawe jakby to wyszło w praniu, bo te gry po prostu mogłyby się nie przyjąć. Remake Gothica trzy, czyli najgorszej gry wszechczasów, inaczej u mnie nie mają szans. Czy Gothic trzy jest najgorszą grą, bym się kłócił, czy dostanie remake? Chyba nie. <laughs> Ale no jeśli, jeśli prędzej dostanie jakiś Gothic remake, to wcześniejsze części. Inaczej u mnie nie mają szans. Czyli zapewne, czyli zapewne mamy kogoś, kto nie będzie raczej próbował Alexa. Cóż, mam cichą nadzieję, że twórcy się przełamią i wydadzą chociaż Gothica H D. Sam na grafikę aż tak bardzo nie zwracam uwagi, nie jestem wymagający, jednak miło by było zwiedzić sobie górniczą dolinę w odświeżonej wersji z jeszcze ładniejszymi krajobrazami, jednak najbar- najbardziej na czym by mi zależało, to dodanie wszystkich wątków takich, jakich nie dali rady, nie zdążyli dodać. Chodzi mi o miasto orków, tylko o to prawdziwe miasto orków, bla bla. Właśnie też o tym mówiłem, że fajnie by było jeszcze, jeśli ożywiliby yy, twórcy świat w ten sposób, że dodaliby rzeczy, których wcześniej nie dodali. To jest ostatni komentarz. No ogólnie o tym jeszcze nie, nie powiedziałem, ale problemem z grami yy, remastered jest taki, że tak naprawdę większość tych problemów załatwiają mody. Graficzne, proszę, w Morrowinda może sobie graficznie poprawić. Są jakieś wątki, które nie były wyjaśnione w Gothicu, można zainstalować mody i tam pomimo, pomimo że fanowsko są yy, wyjaśnione tak samo jak na przykład ten mod, o którym mówiłem, Dzieje Khorinis, który ma wyjść. Tak samo, no tutaj fani załatwiają historię Gothica sprzed bariery, też fajny pomysł. Więc jakby się uprzeć, to naprawdę te rzeczy, które załatwia remastered, załatwiają mody. Nawet do głupiego G T A Vice City można sobie zainstalować mody lepszych pojazdów, postaci i tak dalej. Więc to jest chyba tyle z komentarzy. Możecie pisać, co o tym sądzicie. Chyba temat jest wyczerpany. Być może zrobię jakiś film o szczegółowym, co bym chciał zobaczyć w remasterze Gothica. Czy może jak powinien wyglądać Gothic według mnie piątka, czy jak to woli czwórka, albo jak powinno się nazywać, czwórka czy piątka, bo wiem, że zdania są podzielone.
Więc może powiem, że niezależnie czy jest szansa, czy nie, wszystko zależy od pieniążków. Póki remastery nie będą dawały zysku, to raczej ich nie będziemy widzieć. A czy są potrzebne, czy nie, można się kłócić. Tak naprawdę można się uprzeć właśnie, że sprawę remasterów mogą równie dobrze załatwić mody. I to chyba tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie.